Cześć, dzień dobry, witajcie szanowni w drugiej części miniserii poświęconej elektronice, którą ostatnio udało mi się nabyć na złomowisku. Jest to 33 kg części przede wszystkim komputerowych. Jak widzieliście też ostatnio, posegregowałem to sobie wstępnie. No i teraz trzeba zacząć działać i przygotowywać to wszystko do wysyłki. No oczywiście jak najszybciej chciałbym odzyskać wkład własny, to było 84 zł, no i zobaczyć, jaka będzie stopa zwrotu z tego, o ile jakaś będzie, ale przypuszczam, że będzie. No dobra, przede wszystkim zrobię sobie tutaj trochę miejsca, część rzeczy wyjedzie na drugą stronę, żebym miał tutaj komfortowo mógł pracować. Zacznę od radiatorów, płyt, kart graficznych, no i zobaczymy, jak to będzie szło. Oczywiście wrzucam jakiegoś timelapsa, żebyście widzieli, jak to się dzieje tutaj u mnie w warsztacie, a jak będzie coś ciekawego, to wskoczę na wizję i Wam wszystko zaprezentuję. No dobra, zabieram się za robotę.
No i tak, karty graficzne i karty rozszerzeń mam ogarnięte, więc odjadę nimi od razu na boczek. Są też trzy karty graficzne z układem BGA, także super. O, no nic. Ok. Mamy to. Teraz zajmę się radiatorami, bo z nimi pewnie będzie troszeczkę zabawy odnośnie wydobycia części miedzianych. Zobaczymy, z których uda się wyciągnąć, to wyciągnę, a z których nie, no trudno. Ale myślę, że nie będzie tragedii. Niektóre już są zupełnie gotowe, aluminiowe w pełni, więc trafią bezpośrednio do pojemnika z aluminium, a na końcu zważymy to wszystko. No dobra, to działamy z radiatorami. No i dobra, radiatory mam opanowane. Zobaczcie, jaka góra. No tak na rękę ze 3 kg. No i udało się odzyskać Tyle miedziuchy, no myślę, że około kilograma. Są te rdzenie są dość ciężkie i te płytki, ale powiem wam, że te rureczki malutkie, bez sensu jest to wydobywać, więc też sobie odpuściłem. Są tak zalutowane, tak wprasowane, że nie ma sensu tracić na to czasu. Także to już zostaje w takiej postaci jak jest, czyli aluminium, a jeszcze troszeczkę tych radiatorów będzie z tych płyt, które są w całości. Więc w następnej kolejności zabieram się za płyty, bo już tylko to zostały. Płyty główne, laptopowe, one pójdą szybko. No dobra, no to zaraz biorę je na stół operacyjny i działamy. Kilka minutek i płyty laptopowe ogarnięte. Dwie płyty bez układów BGA, 5 płyt z układami BGA. A jeśli chodzi o układy BGA, to jeżeli przy takim układzie jest taka, poczekajcie, dobrze widzicie? Dobrze, jest taka złota strzałeczka, to znaczy, że to jest układ BGA. I te płytki z jednym układem BGA są droższe niż bez układu BGA. Tu mam płytkę, na którym, tak, na tej płytce są dwa układy BGA. Jeden i drugi. Tutaj mamy takie złote oznaczenie. To znaczy, że to układ BGA i im więcej układów BGA, tym płytka droższa. To tak gwoli ścisłości i wyjaśnienia. No dobra, płytki laptopowe ogarnięte, posegregowane. Teraz zabieram się za płyty główne z pecetów, które nie mają radiatorów, nie mają nic na sobie praktycznie, czyli do przejrzenia, ewentualnie do usunięcia jakieś drobne elementy. I na dzisiaj będę kończył, bo powiem wam, że już nie mam siły. A jeszcze zobaczcie, bateria się uchowała. Bateria do baterii. I tak jak mówię, że ogarnę jeszcze te płytki, które są powiedzmy tak kolokwialnie gołe, a na ostatni odcinek tej serii zostawię te płyty główne, gdzie są procesory, radiatory i praktycznie trzeba z nimi od początku do końca zrobić porządek. Dobra, to odkładam, a na stole lądują gołe płyty główne z pecetów.
No i kolejne płytki ogarnięte, 9 sztuk z jednym układem BGA, 3 sztuki bez układu BGA, także ja to zaraz odkładam, żeby zrobić tutaj miejsce, bo w następnej kolejności płytki, na których jest wszystko, radiatory i tak dalej, i tak dalej, także zabawy będzie troszeczkę tam więcej, ale to już w ostatniej części tej miniserii, w której to też zrobimy podsumowanie, podliczenie, ostateczne ważenie i zobaczymy, jaka będzie stopa zwrotu z tego super strzału złomowego, tym razem, gdzie te 33 kg elektroniki mi wpadło. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będziecie też oglądać ten odcinek, bo ja na przykład jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie z tą opłacalnością. Także dzisiaj żegnam się z Wami staropolskim do widzenia i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, hej!